Na przykład
Koniec zabawy, ruszaj do Warzone. Wróg się desantuje, patrz.
Nie, wybieraj teraz ty.
Battle Royale.
To lećmy.
Oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny.
Kontrakt zwiad. Przyjęłam.
Unikać kontaktu z gazem. Przebić się do bezpiecznej strefy.
Lećmy na ten dom. Tak. Nie, coś jest nie tak. Jak tamtą grę graliśmy, to miałem 60 FPS-ów przy nagrywaniu, teraz mam poniżej 50. Lecą typy.
Wróg oznaczony. Ruszam.
Chyba tak. Chyba nikt nie leci tutaj. Dobra, chyba mi się ustabilizowało.
Misja zaktualizowana. Przejąć tę pozycję.
Chociaż tak średnio.
Wasz główny cel to wybić wroga.
Może mam throttling na karcie.
Oznaczam RKM.
Już mam. Co jest? Nie mogę biegać.
Mamy ruch!
Nie wiem, coś mi się zepsuło. Dobra, teraz już chyba mogę. Ciekawe, czy będą na helikopter szli.
Zmieniam pozycję.
To czekamy chwilę, patrzymy, czy ktoś będzie wchodził na górę do helikoptera.
Poluje na was wroga drużyna, bądźcie czujni.
Idę, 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 idę. Wycofaj się. Dobra, jestem przy tobie. Idą do ciebie?
Ruszam.
Nie.
Na helikopterze są.
System drogi rozstawiony.
Nie, jakiś inny typ.
Nalot precyzyjny wroga, krycie!
Dobra, dobra, dobra. To lećmy po nasze zadanie, spadajmy stąd. Ale beznadziejna broń. Nie no, ja mam 40 FPS-ów, teraz coś się spieprzyło. No teraz mam 50, ale się patrzę na przykład w przestrzeni mam 47.
Zbliża się chmura gazu.
No nie, nie, nie. Tak.
Kontrakt wykonany. Dane wywiadowcze zabezpieczone.
No mam. No mam. No ja mam na jednym 75, na drugim 60. Idziemy po kolejne zadanie. A, to czekaj. Masz jedno.
Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
No to jest jeszcze jedno. Kogoś słyszałem, tylko nie wiem, czy ciebie, czy kogoś innego.
Misja zaktualizowana. Przejąć tę pozycję.
Zmieniam pozycję. Oznaczam cel.
O, tu się strzelają przy nas gdzieś. Znaczy przy nas. Tam jest typ.
Oznaczam cel!
Wymknęliście się pościgowi wroga. Dobra robota.
Tu jest Sigma.
Mam tu wyrzutnię.
Jakby ktoś leciał.
System drogi rozstawiony. Namierzyłam śmigłowiec.
To oni są na Ej, dawaj ten helikopter spróbuj. Tak, chyba tak. Poszło? Nice! Rozwalony. Elegancko. Może ktoś wychyli jeszcze z nich.
Dobra, musimy lecieć, strefa. I to tak daleko. Dawaj na tego kłada. O kurwa, ale zamuliliśmy.
Idę tutaj.
Siądę za kółkiem.
Siadam tutaj.
Nie.
Przemieszczam się.
Ciekawe, czy te typy tam dadzą radę uciec, czy się uduszą.
Wróg oznaczony.
Jakiś samochód jedzie gdzieś.
Dostałam!
To ci z samochodu?
Nie dotrzemy do celu. Przerwij kontakt.
Serio?
Mamy ruch.
Serio?
Wróg oznaczony.
To, nie, to jest niemożliwe. Typ się nazywa Love Aimbot. Serio?
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie. Ale jeśli przegrasz, to pożegnaj się z misją. Sprzątnij, zajmij cel.
Ale co?
Znalazłam śmigłowiec.
Nie, tylko chcę zaraz pod rzut gdzieś polecieć. Ale to jakiś popelina jest, kurwa. Typ się nazywa Love Aimbot i napierdalał w jadącym na pełnym gazie samochodzie do nas i ciebie ściągnął i mnie zabił jeszcze.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
RKM, kurwa, z takim odrzutem. No niepoważnie.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną. Nad nami BSP wroga. Czas ucieka, do celu już!
Idę tutaj. Ja prowadzę.
System Trophy rozstawiony.
3000 za pierwsze, półtora za drugie i 500 za trzecie.
Nadlatuje chmura gazu.
Maciek?
Kontrakt wykonany. Przelew został wysłany.
Kurwa, już mnie dojechali dwóch typów tu jest.
Znalazłam śmigłowiec. Kontrakt dostawa oznaczony.
No tutaj trochę słaba miejscówka jest. No.
Dobranoc.
Dzielnie walczyliście.
Koniec.
Wracać do bazy na odprawę.
Nie. Dobra, nie ma sensu nawet screenów robić. Nie wiem.